Witam was, moi drodzy, powinienem was przywitać jakoś bardzo energicznie, bardzo potężnie, bo ten odcinek jest bardzo potężny, <laughs> ale wyszła głupia sprawa, ponieważ nagrałem już ten odcinek, odebrałem Akinfenwę, ale zapomniałem włączyć kamerki, więc zmarnowałem 40 minut w Division Rivals i nikt tego nigdy nie zobaczy, także trochę głupio, nie ukrywam, ale są plusy takie, że wyszło jakieś SBC CONMEBOL Libertadores i teoretycznie nie jest ono jakieś nie wiadomo jak fajne, ale mamy takie SBC jak Brazylia, w którym wystarczy, że będziemy mieli rating 78 samych Brazylijczyków i dostaniemy za to paczkę za 35k, co prawda niewymienna, ale zawsze jest szansa na to, że trafimy coś fajnego. Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ filmy są codziennie. To jest, proszę Państwa, potężny
dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my odbieramy sobie tę nagrodę, odbierzemy sobie paczkę za 35 tysięcy monet i fajnie, gdybyśmy trafili jakiś, kurczę, może być nawet niewymienny walkout, w ogóle jakieś ekrany, cokolwiek, bo ostatnio otwierałem trochę paczek i nic nie siadało, nie ma walkoutu, nie ma ekranów i po co ja przepalę Felipe Dzeko, no to, no dobra, no chciałem ekrany, mam ekrany, nie? Kotwica, wszystko niewymienne, 1000 monet, proszę Państwa. Dobra, wiecie co, pójdźmy za ciosem, wiem, że to jest odcinek o Akinfenwie, ale po prostu muszę zrobić tę paczkę, bo trafiliśmy Armaniego, pan Armani dał nam przepustkę do tego, żeby zrobić SBC z Argentyną jeszcze, więc mamy za to paczkę piłkarzy Electrum Prime, również niewymienną, ale kto wie, może właśnie Akinfenwa da nam jakiś fajny walkout, jakieś ekrany, jakiś fajny ekran, taki Gomez, o, Gomez jest ekranem i ja mam go niesprzedawalnego, ale walkout. Ekrany, proszę Państwa, i to nie jest CONMEBOL. <laughs> Francja, SP, to nie będzie Kante. Czemu? O, czemu Nzonzi ma ekrany? Dlaczego masz ekrany, człowieku? Masz 79 overalla, dlaczego masz ekrany? Tak więc jak widzicie, potężny Akinfenwa został przeze mnie zrobiony. Zajęło mi to chyba 4 czy 5 spotkań, mi się wydaje, więc i wydaje mi się, że raczej warto go zrobić, bo teraz no, co można robić w Rivals, tak? Wszyscy raczej zagrali już te mecze, ja mam na przykład 43 mecze rozegrane na 30, więc co można robić? No zagrać w Rivals, Adebayo. W ogóle jeden z moich kolegów napisał mi pod ostatnim filmem, że potrzebuje napastnika. No i zaraz się okaże, czy potrzebuje. Pierwszy oponent przed nami, tylko nie miej Mbappe i Neymara, to powinniśmy sobie dać radę. I masz Mbappe, okej, masz Mbappe, spoko. Niszczymy, niszczymy Adebayo przeciwników. To jest, tak będzie, w to wierzę. O Jezu, co jest? To jest gol. Spalony. Ale debil. Siup. Okej, zanim Akinfenwa się odwróci, to może minąć chwileczkę. Sissoko na skrzydle, to jest dosyć ciekawe. Sissoko, nic z tych rzeczy.
No ej, no nie, sorry, w sensie system fauli, mówiłem to już wiele razy, ale musi być naprawiony. Ja robię skill run Akinfenwą, powstrzymuję go nieprzepisowo, a sędzia tego nie gwizdże. Potrojony pressing, oni grają w dwójkę i nie mogą mi piłki odebrać, patrzcie to. Haha. Patrzcie, jak się strzela bramki Akinfenwą, cyk. A celny strzał. Adebayo, lewa, lewa czy prawa, bez znaczenia. Brameczka Akinfenwą, to jest to. Dobra, co prawda na pustą bramkę, ale na pustą bramkę też trzeba umieć strzelić. Trzeba o tym pamiętać, tak? Pięknie się złożył strzał. No, niebywałe wykończenie. O, chyba asysta pana Adebayo. Lecimy, panie Son, lecimy. Po długim, nawet się chłopie nie musisz ruszać dokładnie. Asysta Akinfenwy, bramka Akinfenwy. On jest wszechstronnym zawodnikiem, proszę państwa, 2-0. Także co, do pierwszej połowy wygrywamy 2-0. Myślę, że w miarę zasłużone prowadzenie, 0 oddanych celnych strzałów naszego przeciwnika, dwie brameczki z naszej strony, bramka Akinfenwy, bramka Sona, asysta Akinfenwy. Lecimy dalej. O, mamy pojedynek Akinfenu chyba do Akinfenu, Akinfenów. Nie wiem, jak się to odmienia. Oj, chyba spaliłeś. Adebayo, czy nie spaliłeś? Nie spalił! A ja tego nie strzeliłem! Nie, ale ze mnie dzban. Adebayo, jesteś od tego, żeby strzelać bramki w tym odcinku. <laughs> Nie. Co? Adebayo? O, proszę, o, już bardziej groźny niż Mbappe w tym spotkaniu. O, Adebayo? O, Jezu, myślałem, że to wpadnie przez chwilę. Jezusie. Niestety Akinfenwa aż tak zwrotny nie jest, jak na przykład Mbappe. O nie! Akinfenwa! Nie! Nawet się ruszyć nie musiałem, bo mi się palec ześliznął z gałki. Dobra, spokojnie. Oj, to jest gol chyba. To jest, kurde, Witsel? To jest ten flashback Witsel, ale kurde, serio? Nie spaliłeś Akinfenwa, wiem o tym. Adebayo. Adebayo! Ach, to by było zbyt piękne niestety, proszę państwa, zbyt piękne. Co można powiedzieć więcej? To jest bardzo, bardzo przyjemne uczucie, wiedząc, że takim zawodnikiem nawet <laughs> można grać. Znaczy, kto umie nim grać, ten umie nim grać. Ja raczej zbytnio nie umiem, ale wydaje mi się, że mecz jak najbardziej na plus. Kylian Mbappe, proszę cię, schowaj się człowieku, schowaj się. Akinfenwa z Sonem, no pięknie tutaj pograli, asysta i bramka Akinfenwy. No i co, lecimy do ostatniego meczu i wygrajmy jeszcze jeden. Dobra, ostatni oponent na dzisiejszy mecz i masz ty, mój drogi, <laughs> haha, znam tę nazwę składu. Rashford Inform, no to jest dosyć, kurde, mocny zawodnik, ale oprócz tego myślę, że Adebayo da sobie radę. Oj, to jest gol chyba, co? Martial, niestety. Ale spokojnie, jeszcze 80 minut, słuchajcie, na luzie.
Aha, słuchajcie, 75 minut to jest wystarczająco czasu, mi się wydaje, nie? Pozwólcie mu strzelić bramkę, co? Tak z dobroci chociaż. Wiem, że jest pierwsza liga, chłopaki, ale no... Adebayo się stara, tak? Zaraz się zdenerwuje i naprawdę strzeli na poważnie i wtedy już nie będzie śmiesznie, mi się wydaje, nie? Ale idzie, ale biegnie, ależ nadciąga, kurde, celny strzał. No mówię, no mówiłem, że on się w końcu zdenerwuje, tak? Mówiłem, żeby dali strzelić mu bramkę, to nie, to oni swoje. Ojejku, to jest gol na 3-0, prawda? Poda na pustą, poda na pustą. Nie umie się bawić po prostu, no co mogę powiedzieć? Nie umie się bawić chłop. Najważniejsze jest to, żeby strzelić bramkę po prostu Adebayo i ja będę spełniony, mogę nawet przegrać. Jeżeli przegram w tym meczu, ale strzelę bramkę Akinfenwą, to się poczuję jak wygrany. Zróbmy to. Albo <laughs> straćmy kolejną bramkę, okej. Wygraliśmy ten mecz. Szczerze, on by nawet mógł teraz wygrać 20-1. Bez znaczenia. To jest totalnie bez znaczenia. Po tym, co zrobił Akinfenwa. Dobra, do pierwszej połowy przegrywamy, co prawda 4-1, ale po tej bramce Akinfenwa ja naprawdę, mnie już to nie interesuje. Takich bramek się nie strzela na co dzień. <laughs> 4 strzały, 2 celne. Mieliśmy więcej posiadania piłki. O, ale podanie, Jezusie! Lobik, ale to była piękna akcja, kurde, ty! W sensie Akinfenwa nie brał tu udziału, ale to podanie od Zachy, no. O, Adebayo. Ale się ruszył, kurde, ale popsułem. Nie spalił, nie spalił. Znowu się ruszył, nie, jest! <laughs> Adebayo! Ale tam Varan z Courtois ładnie, <laughs> kurde. Dobra, ej, 4-3, nie? Jeszcze mamy ile? <laughs> Pół godziny. Jak zrobimy comeback z 4-0 do 4-4 po dwóch bramkach Akinfenwy, to będzie najlepszy odcinek na świecie, przysięgam. <laughs> Jezu, <laughs> to miało być dośrodkowanie i dostaniemy kartkę. Oj, Adebayo. Hat-trick Akinfenwy, to po pierwsze. Po drugie, mam wrażenie, że gość nam po prostu oddał bramkę aktualnie. <laughs> Naprawdę. Jeżeli to zrobił, bardzo dziękuję, bo zrobiliśmy comeback 0-4 do 4-4. Zrobiliśmy to, proszę Państwa. <laughs> Comeback 0-4 do 4-4. To jest zdobywcą hat-tricka Adebayo Akinfenwa, ponieważ nie wiem, jakim cudem tak, ten odcinek tak się potoczył, ale dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To nie jest ostatni występ Akinfenwy na tym kanale, jestem tego w 100% pewien. Widzimy się jutro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.